Cześć! Dzisiaj zrobię ciasto drożdżowe maślane, ale nie takie zwykłe, tylko dodatkowo przyłożone masą budyniowo-gruszkową. Zapraszam do oglądania. Składniki potrzebne do przygotowania ciasta to 400 g mąki pszennej, 50 g cukru, pół szklanki mleka, 100 g masła, 25 g drożdży i 2 jajka. Potrzebne będą także 2 łyżki cukru, 70 g masła pokrojonego w kosteczkę oraz garść płatków migdałowych. Natomiast do przygotowania nadzienia potrzebuję 1,5 szklanki mleka, 1 budyń waniliowy, 2 łyżki cukru, pół szklanki soku jabłkowego, może być z kartonu, może być świeżo wyciskany, 6 łyżeczek żelatyny, jedno opakowanie cukru waniliowego, ale duże, 30 gramów. Jeśli macie małe, to muszą być 2. Skórka starta z cytryny oraz 4 duże gruszki. Zamiast gruszek można użyć jabłka. Też często robię z jabłkami. Zaczynam od przygotowania rozczynu z drożdży. Drożdże kruszam do miseczki, zalewam połową tego mleka, czyli 1/4 szklanki. Dodaję łyżkę cukru i rozcieram drożdże. Mleko warto wcześniej podgrzać. Powinno być ciepłe, ale nie gorące. Dodaję także trochę mąki, aby zagęścić ten rozczyn. Dodałam 2 czubate łyżki. Teraz odstawiam rozczyn w ciepłe miejsce na kilkanaście minut, aby wyrósł. W tym czasie rozpuszczę masło. Masło podgrzewam na małym ogniu. Po rozpuszczeniu odstawiam, aby ostygło. W czasie, gdy rozczyn rośnie, mogę ubić 2 całe jajka z resztą cukru. Jajka powinny być utarte do białości. Do ubitych jajek dodaję mąkę, którą wcześniej przesiałam, resztę mleka, rozczyn, który urósł oraz roztopione, przestudzone masło.
Zakładam hak i zagniatamy ciasto. Dobrze zagniecione ciasto powinno być elastyczne i odchodzić od miski. Teraz nakrywam je ręczniczkiem i odstawiam w ciepłe miejsce na pół godziny. Ciasto urosło, więc czas przełożyć je do formy. Formę, jak widzicie, wyłożyłam papierem do pieczenia. I rozprowadzam po całym dnie. Jest ok, więc jeszcze raz nakrywam ręcznikiem i odstawiam na 15 minut. Ciasto podrosło. Teraz korkiem robię takie wgłębienia. W każde wgłębienie wkładam kosteczkę masła. Posypuję cukrem oraz płatkami migdałowymi. Ciasto już przygotowane, teraz wkładamy je do piekarnika nagrzanego na 200 stopni Celsjusza i pieczemy około pół godziny. Wkładamy na dolną półkę. Ciasto upieczone. Teraz przygotuję nadzienie gruszkowo-budyniowe. Gruszki obrałam ze skórki i pokroiłam w kosteczkę. Natomiast do garnka wlewam sok jabłkowy. Dodaję skórkę startą z cytryny i cukier waniliowy. Zagotowuję to. Do gorącego soku dodaję gruszki. Przykrywam i duszę, aż się rozpadną. Jabłka się gotują, a ja przygotuję żelatynę. Do szklanki wsypuję 6 łyżeczek żelatyny i zalewam niewielką ilością zimnej wody. Tylko tyle, aby pokryć żelatynę. I czekam kilka minut, aż napęcznieje. Gdy gruszki już się rozpadają, są miękkie, możemy je podusić, tak jak ziemniaki.
Następnie wyłączamy już ogień i dodajemy żelatynę. Mieszamy dość długo, aby mieć pewność, że żelatyna dobrze się z musem połączy. Teraz ugotuję budyń, używając 1,5 szklanki mleka. Do garnka wlewam jedną szklankę, a w szklance zostawiam pół. Do mleka w garnku dodaję 2 łyżki cukru. I to mleko zagotowuję. Natomiast do mleka w szklance dodaję budyń waniliowy i dokładnie mieszam. Mleko z cukrem się zagotowało, więc zmniejszam ogień i dodaję drugą część mleka, tę, w której wymieszałam budyń. I teraz kilka minut gotuję, aż zgęstnieje. Budyń ugotowany. Budyń dodaję do musu jabłkowego. I wszystko miksuję na gładką masę. Gotowe. Teraz wystarczy poczekać, aż masa zacznie gęstnieć. Wtedy przełożę nią ciasto. Zimne ciasto drożdżowe przecięłam na dwa blaty, tak jak przecina się biszkopt. Najpierw zaczęłam nożem, a potem nitką. I jeden blat wkładam z powrotem do formy. Taką tężejącą masę przekładam na blat ciasta, który mam we formie. I ładnie rozprowadzam. Od razu przykrywam drugim blatem, tym wierzchem. Przyciskam i chowamy ciasto do lodówki. Gdy masa całkowicie stężeje, będzie można kroić i jeść. Smacznego! Mam nadzieję, że przepis na takie nietypowe ciasto drożdżowe Wam się spodobał. Wypróbujcie w domu. Pa!